Analiza przypadków sukcesów i porażek znanych inwestorów kryptowalut. Przeanalizuję, co przyczyniło się do ich sukcesów oraz jakie błędy popełnili, abyś mógł wyciągnąć cenne lekcje na przyszłość. Erik Finman rozpoczął swoją przygodę z kryptowalutami w wieku 12 lat, inwestując $1000, które otrzymał od babci. Finman kupił bitcoina w 2011 roku, kiedy cena wynosiła około 12 dolarów za sztukę. Jego inwestycja wzrosła do miliona dolarów, gdy bitcoin osiągnął wartość około 2700 dolarów. Czy teraz jeszcze posiada? Tego nie wiadomo. Finman zainwestował swoje zyski w projekty edukacyjne takie jak Botengo, platforma edukacyjna online. James Howells to brytyjski informatyk. Jest znany z tego, że wyrzucił dysk twardy zawierający 7500 bitcoinów. Howells zaczął kopać bitcoiny w 2009 roku, kiedy były one mało warte. W 2013 roku Howells przypadkowo wyrzucił dysk twardy z bitcoinami, które obecnie byłyby warte setki milionów dolarów. Jego historia jest przykładem na to, jak ważne jest bezpieczeństwo i odpowiednie przechowywanie kryptowalut. Mark Karpeles był CEO Mt. Gox, jednej z największych giełd Bitcoin na świecie. Pod jego kierownictwem Mt. Gox stał się największą giełdą Bitcoin, obsługującą około 70% wszystkich transakcji Bitcoin na świecie. W 2014 roku Mt. Gox ogłosiła upadłość po tym, jak okazało się, że straciła 850 tysięcy bitcoinów, około 450 milionów dolarów w tamtym czasie, z powodu kradzieży i problemów technicznych. Karpeles został aresztowany i oskarżony o fałszowanie danych i sprzeniewierzenie funduszy. Roger Ver, znany również jako Bitcoin Jesus, był jednym z pierwszych inwestorów w bitcoina i wczesnym promotorem kryptowalut. Ver inwestował w bitcoina i wspierał wczesne startupy kryptowalutowe takie jak Blockchain Info, Ripple, Kraken i BitPay. Jego działania promocyjne przyczyniły się do wzrostu świadomości i adopcji bitcoina.
Ver stał się kontrowersyjny w społeczności kryptowalutowej, promując Bitcoin Cash jako lepszą wersję bitcoina, co doprowadziło do podziałów społeczności. Charlie Shrem był jednym z pierwszych inwestorów w bitcoina i współzałożycielem BitInstant, jednej z pierwszych giełd bitcoina. Shrem inwestował w bitcoina we wczesnym etapie, co przyniosło mu znaczne zyski. Jego giełda BitInstant była jedną z pierwszych platform umożliwiających łatwy zakup bitcoina. W 2014 roku Shrem został aresztowany za pranie pieniędzy i prowadzenie działalności bez odpowiednich licencji. Spędził 2 lata w więzieniu. Jego historia podkreśla znaczenie zgodności z przepisami prawnymi w handlu kryptowalutami. Andreas Antonopoulos jest jednym z najbardziej znanych edukatorów i inwestorów w przestrzeni kryptowalutowej. Jego książki, takie jak Mastering Bitcoin i The Internet of Money, oraz jego wykłady zdobyły dużą popularność w społeczności kryptowalut. Antonopoulos zainwestował w bitcoin na bardzo wczesnym etapie, co przyniosło mu znaczne zyski. Dzięki swojej pracy edukacyjnej pomógł wielu osobom zrozumieć potencjał bitcoina i innych kryptowalut, co przyczyniło się do wzrostu ogólnej adopcji. Analiza sukcesów i porażek znanych inwestorów kryptowalut może dostarczyć cennych lekcji dla własnych inwestycji. Każdy z omawianych przypadków ilustruje różne podejścia do inwestowania, zarządzania ryzykiem i adaptacji do zmieniających się warunków rynkowych. Uczenie się na podstawie doświadczeń innych może pomóc w unikaniu typowych błędów i zwiększeniu szans na sukces w handlu kryptowalutami.
Zasubskrybuj mój kanał i daj łapkę w górę. Do zobaczenia za tydzień.